Witajcie w kolejnym odcinku naszej popapranej serii, jaką jest Slenderina. W dzisiejszym wydaniu Slenderina przeniesiemy się do szk- jej szkoły. Dowiemy się, czy była ona gnębiona i co spowodowało, że teraz gnębi naszą, naszą osobę. Dowiemy się w dzisiejszym odcinku czegoś, czego nie wie nikt. Tak, i e, dowiedziałem się właśnie, że trochę nie po kolei żem szedł z tą serią, ponieważ na początku powinna być Slenderina The Cellar, później e, House of Slenderina, później... E, e, nie pamiętam już tej kolejności, ale to na pewno nie ta kolejność, którą ja prowadzę w dzisiejszym od- e, w, normalnie w serii. Ale zobaczymy, czy nam się uda ją e, jak najbardziej przejść, tą naszą Slendrinę, i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Tam już widzę Slendrinę. Nie wiem, czy wy zauważyliście, ale tam jest... O, tam między barierką a schodami w górę jest jej ryło, więc zaraz zobaczymy, co tutaj będzie. Difficulty Extreme! Pojawił się nowy tryb ekstremalny. Nigdy nie było w, u Slendriny trybu ekstremalnego, no ale póki co na medium, na medium. Chcemy poznać tajemnicę Slendry... Uuu. Uuu, jaka grafika, jaki, jaki blask odbijający to światło. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. To jest bardziej creepy, niż mogłem sobie wyobrazić. Joj, znowu pasek życia się pojawił, tak? Czyli będziemy musieli znowu reperować sobie życie, tak? A tu mamy pierwszą salę. Dobra, dzieciaki. Poprowadzimy dzisiaj zajęcia. Ile to jest dwa plus dwa, Slendrina? Ile? Gdzieś ta Slendrina się podziała. Dobra, z, z, koniec zajęć, możemy iść eksplorować te pomieszczenia. Wydaje mi się, że nie zamknąłem tego pomieszczenia, a jak mi się źle wydaje, to napiszcie w komentarzu. Ale póki co to zebrałem jakiś bezpiecznik. Jeszcze musimy osiem. Czy wszystkiego musi być osiem, naprawdę?
Musiałem kartek zbierać osiem, drzwi są zamknięte. Teraz muszę bezpieczniku zbierać osiem. Czemu te drzwi się same zamykają? A w sumie, w sumie wiecie co? Dla mnie to jest na korzyść. Może ona to nie wejdzie, może ona nie wie, że tu jestem. A to tablica jest z polskich memów, gdzie y, jacy, jakaś grupa uczniów ją zrzuciła. I to jest właśnie ta tablica. Wiem, taki mały fun fakcik. Dziwi mnie to, że w klasie są ławki dla uczniów, a nie ma biurka dla nauczyciela. Widać, że ta szkoła jest jakaś strasznie zaniedbana i póki co... Właśnie miałem się o ciebie tutaj <laughs> upominać, ale widzę, że ty się upomniałeś sama. Troszeczkę mi spadło życia, no może dlatego, że się obróciłem w odpowiednim momencie i ona, i gram na medium i ona właśnie mnie tutaj nie może zbytnio dosięgnąć swoimi kłami. No ale to było w miarę straszne. Muszę wam przyznać, że to było w miarę straszne. No, odwracam się, ale ona mnie przyciąga teraz. Przyciągnęła mnie i spadło mi przez to dużo życia. Nienawidzę cię. Slendirina, odejdź stąd. Dobra, mamy dwa na osiem bezpieczników. Z tego co podejrzewam, to powinna być to jedna czwarta. No ale my tu mamy apteczkę. Jeżeli, jeśli nam spadnie troszeczkę życia, to jej użyjemy. No, na razie nie spadło nam aż tak dużo. Pierwsze biurko, w jakie ta szkoła zainwestowała dla nauczycieli. Dobra, zostawmy to pootwierane, żebyśmy wiedzieli, gdzie żeśmy zaglądali. Tutaj nam... No, widzicie, widzieliście to? Ja mimo tego, że się obracam, to na nią i na, na nią to nie robi żadnego wrażenia. To co tam jest? Misiek z Granny. Fajny misiek z Granny. Poniosłem miśka z Granny. No co, teraz się babka pojawi? Na wywiadówkę? Może go nie powinienem był podnosić, moi drodzy, ale nigdy nic nie wiadomo. No na razie jesteśmy na parterze i to wysokim parterze. Wyższym. I klucz został zużyty po to, żeby... Eee!
Widzieliście, jak ona przepełznęła? Dobra, dawaj mi tę apteczkę, bo niby medium, a ona tutaj się zachowuje, jakbyśmy byli na hardzie. No to było bez sensu. Dobra, idziemy dalej, bo mnie już ta Slenderina wkurza. Wkurzasz mnie, rozumiesz? Irytujesz mnie swoim zachowaniem. Nie dam ci tego misia. Spiercz. Dobra, co my tu mamy? Piwnica. Kotłownia. Czy to jak to się tam zwie? Drzwi oczywiście są zamknięte i zaraz się ta Slenderina pojawi. W błyskawicznym tempie, jak chwilę temu. Dobra. Tu mamy kolejne piętro. Dobra, idziemy na prawo. A tu mamy łazienkę. Łazienkę bez oczywiście drzwi, bo po co? W sumie taka typowa polska łazienka, nie? W polskich szkołach. Może coś w kiblu jest. Może ktoś uciekał przed Slendriną i coś dla nas ukrył tutaj, a właśnie my jesteśmy po to, żeby to znaleźć. Slenderina? Wyskoczyła mi na ryj prosto, widzieliście to? A tu mamy kuchnię. W kuchni ze sześć palników, mnie to niepokoi. Mamy też klucz. Może coś jest w umywalce. Oczywiście, że w szafkach nic nie ma. Ale w rondelku znaleźliśmy kolejny bezpiecznik. Jeszcze drugie tyle i przejdziemy tą grę w końcu. Musimy bardzo, bardzo tutaj patrzeć. Musimy zaglądać w każdy zakamarek. Zamknijmy te drzwi. Co jest? Ty, ty. Ona się, ona, ona teraz zmieniła swój sposób bytu. Ona teraz nie wyskakuje ci na ryj. Znaczy wyskakuje ci, ale ona robi to w inny sposób.
Ona tak się wczłapuje w kadr i my nie mamy szans się obrócić. Tutaj nawet nie działa ta sztuczka, żeby sprawdzić, czy ona jest za nami. Bo ona ma swoje momenty. Ta gra jest bardziej dopracowana niż... Ona otworzyła te drzwi i ona wlazła tu i ona teraz... Bo my wzięliśmy jej misia i to dlatego ona się troszeczkę na nas triggerowała. A właśnie, a... I teraz się zapytacie, czemu chodzę wokół tego stołu, jak nie wiem. To? No, bo zgodnie z zasadą coś może nam ukryć ta slendirina. O, apteczka. To akurat nam się przyda. Kolejne piętro, które zwiedzimy sobie zaraz za chwilę. <laughs> Zaraz, to znaczy za chwilę. Co jest? Otworzyłem od razu tamte drzwi, nie wiem jakim cudem. Eee, a to kolejna klasa i widzę, że tutaj slendirina była cały czas w oślej ławce siedziała. Tylko szkoda, że ta ośla ławka jest ustawiona w taki sposób, że nie widzi kompletnie tablicy. Dobra. Lecimy do pomieszczenia naprzeciwko i zobaczymy, co tutaj jest. Tu jest pani higienistka, tak? Pokój pani higienistki. To, to dlatego slendirina zabiła higienistkę, bo, za, bo złamała sobie kiedyś nogę i higienistka kazała jej wziąć krople żołądkowe. I to jej nie pomogło, tylko zaszkodziło. I teraz duch nawie- Slendriny nawiedza. A, ja widzę, gdzie jest, widziałem tą łapę w... Z... <laughs> Nie dam się nabrać, wiesz? Nie dam się nabrać. Możesz sobie... Dobra, tu już mogłaś być. Tu już mogłem się ciebie nie spodziewać, ale tam <laughs> jak najbardziej się ciebie spodziewałem, że tam będziesz. Dlatego tam nawet nie wchodziłem. Tu są szafeczki. Szufladeczki. Tu jest y, pokój dyrektorski. Jak nie mam, tu są miejsca dla y, rodziców, a tu <laughs> dla dyrektora, a tam <laughs> dla ucznia. Żeby ze wstydu ten Nie wiem, czy tu byłem, ale warto by było zwiedzić jest, nawet jak mnie tu nie było. Moi drodzy, i zobaczymy, co tutaj się konkretnego, no, no nic. To jest zwykłe pomieszczenie, w którym się odbywają zajęcia. Tylko że nie ma biurka. Czyli na pani nauczycielka sobie pomyślała, że nie potrzebuje biurka, może sobie stać naprzeciwko uczniów i im coś tam trajkotać, tak? Teraz zwiedzamy górę, albo nie i nie zwiedzamy. Drzwi są zamknięte. Oczywiście nie powiedzieli nam, w jaki sposób je otworzyć, ale znaleźliśmy dzięki temu kolejny bezpiecznik i to był ósmy. I teraz idziemy do piwnicy, ponieważ tam jest, os- są ostatnie drzwi zamknięte. A z tego co wiem, to jak są drzwi zamknięte, to trzeba je otworzyć. Kluczem od pani woźnej. Legenda głosi, że pani woźna kiedyś kazała Slendrinie zmienić buty, a ona się na nią zdenerwowała. <clears throat> Tak samo jak na mnie, za to, że odkryłam jej tajemnice. Mroczne. Nie wiem po, nie wiem po co jest ten klucz, ale mam nadzieję, że to jest, że to będzie już ostatnia część, którą musimy załatwić. Że ja tu nie będę musiał przesiadywać ani minuty dłużej, bo szczerze ta Slenderina nie dość, że zmieniła mechanikę, to zmieniła też sposób jumpscare'ów. Już nie są takie same. Już nie są takie same. Dobra, otwieramy to. A w tym pomieszczeniu P, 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 Slenderina, odejdź. Mamy pokój. To tutaj cię zamykali. To tutaj miałeś oślą ławkę. O i rysunki z plastyki. Ale szczerze nie obchodzi mnie to. Ja już chcę iść do domu. Slenderina, wsadzamy miśka. Co to jest? Okej. Time to leave this place. Okej. No to lecimy sprintem, sprintem. <clears throat> Mamy jakieś zdjęcie. Nie wiem, co to zdjęcie ma oznaczać. O. Coś nas wywaliło swoją siłą wielką. Slenderina umie się poruszać! Ale plot twist! Ale ta fabuła nabrała teraz sensu. Okej, czyli ty wyglądałaś w taki sposób. Aha!
Obra- obrałaś sobie na cel, widzę, konkretne osoby. Okej, tak więc to była kolejna część Slendriny. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Odkryliśmy, że miała ona dziecko i że ojcem tego dziecka jest jej m- mąż, hrabia Dracula. I że to dziecko chodzi na pajęczych nogach. I że to dziecko zadaje w... dużo obrażeń. A teraz odkryliśmy, że Slenderina b- była... Znę... znęcali się nad nią i efektem tego jest zdjęcie klasowe, w którym obrała sobie na cel dosłownie każdego. Widać po tym, jak ta szkoła jest opustoszała. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Mam nadzieję, mam nadzieję, że walnęliście dzwona po kliknięciu subskrybuj, tak, że było go nawet nie wiem gdzie słychać. E, Do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć.